Przez lata. Teraz jest jiu-jitsu bardziej popularne, czy może na początku lat 90.?
To znaczy zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. Teraz zresztą jest bardziej moda właśnie na te sporty, gdzie są kopnięcia, gdzie są uderzenia, gdzie jest walka w parterze, w zwarciu. Tak jakby kibice bardziej byli żądni tych bardziej brutalniejszych sportów walki. No i między innymi taka forma jiu-jitsu, co walczą moi zawodnicy, chociaż jeszcze to w większości są juniorzy, młodzieżowcy, jest dużo bardziej atrakcyjniejsza niż właśnie od zawodów judo czy zapasów.
A jeśli chodzi o plan na przyszłość, mówi pan, że chce pan wystartować w Mistrzostwach Polski Seniorów. Czy jeszcze jakieś inne plany są?
Znaczy teraz dostałem zaproszenie, żebym startował w kategorii Open 10 października. Międzynarodowy turniej w Słupsku. Zastanawiam się, mam trochę małą wagę, bo tam ważę 80 kg, tam mogą być chłopaki po 100 kg, ale myślę, że pojadę sprawdzić się przed Mistrzostwami Polski, które będą bodajże w Sosnowcu. Jeżeli chodzi o judo, w judo zdobyłem 3 brązowe medale Mistrzostw Polski. Dzięki nim udało mi się jeździć na różne zgrupowania kadry Polski. Zdobywałem też wielokrotnie medale na międzynarodowych turniejach, turniejach ogólnopolskich, kwalifikacyjnych właśnie do kadry Polski. Jeżeli chodzi o judo, w tym roku nawet udało mi się zdobyć tytuł mistrza Polski policjantów judo i też najlepszego technika. Te zawody były w Bytomiu. Też udało mi się zdobyć wicemistrzostwo Europy służb mundurowych w judo w czeskich Budziejowicach. Jeżeli chodzi o jiu-jitsu, to już było, kiedy miałem 22-3 lata. Startowałem w Mistrzostwach Polski, jak mówiłem wcześniej, byłem pierwszy na Pucharze Polski, na Pucharze Europy w Hanau byłem dwukrotnie siódmy. No nie zawsze ma się szczęście tam, żeby się przepchać, to trzeba 8 walk stoczyć, żeby znaleźć się w finale. Nie udało się przejść 5, no i później odpadłem, ale byłem siódmy, myślę, że to też jest dobry wynik. No i ogólnie na turniejach akademickich tych medali jest bardzo wiele, nie sposób mi <laughs> wyliczyć, bo trenuję ponad 20 lat.
A skąd taka miłość do judo i jiu-jitsu?
Skąd? W wieku 8 lat moje trenowanie zaczęło się od tego, że w wieku 8 lat chłopaki mówili, że powiedzieli, że chcą zapisać się do AWF-u na zajęcia karate. Okazało się później, że to było judo. Zapisałem się, spodobało mi się to. Tak naprawdę z tych chłopaków zostałem tylko ja. I podoba mi się to teraz. Lubię się zmęczyć, lubię potrenować, lubię spędzić tutaj czas z młodzieżą, z kolegami z Polski. Jak jeżdżę na zawody, spotykam się, bo dzięki temu mam dużo, dużo znajomych, dużo znajomości w całej Polsce. Dzięki sportowi Dużo zwiedziłem po świecie, jeździłem. No nie ukrywam też, w pracy zawodowej też mi pomaga sport, bo jednak sprawność fizyczna jest ważna, a też przez to prowadzę gdzieś tam zajęcia, gdzie dzięki temu mam łatwiej, bo przez swoją sprawność.
Prowadzi Pan szkołę sztuk walki. Od kiedy Pan to robi?
To znaczy prowadzę szkołę. Na początku była to szkoła jiu-jitsu. Bardzo chciał pan taki Eugeniusz Sikora, który ma 9. dan jiu-jitsu. On chciał, żebym otworzył, widział we mnie osobę, która mogłaby spokojnie prowadzić jiu-jitsu, bo u niego trenowałem przez parę lat w Gorzowie, to jest osoba z Zielonej Góry. Powstała sekcja jiu-jitsu, jiu-jitsu co prawda tradycyjnego. Od początku nie do końca mi to pasowało, bo ja przez pół swojego życia trenowałem sporty walki, gdzie po prostu walczyło się o wynik. Tutaj jest troszeczkę inna formuła. Było to 7 lat temu, zaczęło po 2 latach troszeczkę to się wszystko zmieniać. Moi zawodnicy bardziej chcieli startować w zawodach niż uczestniczyć w takich typowych zajęciach jiu-jitsu. Zaczęło to się zmieniać, zawodnicy, zacząłem z nimi jeździć na turnieje do Polskiego Związku Jiu-Jitsu. Przychodziły pierwsze medale i doszedłem do wniosku, że jednak forma jiu-jitsu fighting jest dużo lepsza. Później skończyłem, w końcu skończyłem, już dawno powinienem skończyć kurs instruktora judo. No i teraz moi zawodnicy już jeżdżą na zawody judo. Powoli coraz lepsze wyniki, co często widać gdzieś tam w gazetach.
Na koniec, jakby Pan mógł zachęcić do uprawiania tych sztuk walki?
No, zapraszam do uprawiania przede wszystkim dlatego, że można tutaj miło spędzić czas, można nauczyć się technik, które przydadzą się gdzieś na ulicy, chociażby zaczynając od zwykłych wpadów. Podczas upadku można zaoszczędzić sobie dziwnej, niepotrzebnej zresztą kontuzji. Na pewno przyda się to gdzieś tam w sytuacjach takich dwuznacznych. Troszeczkę człowiek dzięki tym treningom staje się troszeczkę, no bardzo staje się, dużo bardziej staje się pewniejszy, bardziej może wtedy postawić na siebie.
Już uchwyt. Jedziemy. Tył. Ciągniesz, ciągniesz, ciągniesz. Minimal, ruszasz się troszeczkę. Jedziemy, rączka, góra, dół. Pięknie, super. Firma, co? Dawaj, jedziemy, jedziemy. Ogień, ogień.